To jest powód, dla którego wciąż myślisz i pamiętasz o tej wyjątkowej osobie w swoim życiu. Witam w kolejnym oświeconym dniu na tym kanale pełnym dobrej energii. Dzisiaj przynoszę Wam bardzo specjalne przesłanie od aniołów przedstawione przez anioła ścieżki. Zwraca się do Ciebie i mówi, to dlatego utrzymujesz tę osobę tak obecną w swoich myślach. Chcę skorzystać z okazji, aby powiedzieć Ci, że w ramach podziękowania, jeśli możesz udostępnić to wideo w swoich grupach czatu i na portalach społecznościowych, na końcu będziesz miał szansę zostawić swoje imię w komentarzach. Zobowiązuję się modlić za Ciebie w moich codziennych modlitwach. Chciałbym również przypomnieć, że istnieje bardzo fajna opcja dla Ciebie. Możliwość wysłania darowizny na kanał za pośrednictwem pola o nazwie Superfans, które można znaleźć tuż obok przycisku Lubię to na tym filmie. Drogi, jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie, to dlatego, że ktoś stale i uporczywie zajmuje Twoje myśli. Fakt, że tak dużo myślisz o tej osobie, w rzeczywistości ma na Ciebie jakiś wpływ i nie dzieje się to przypadkowo. To nie przypadek, że myślisz o tej osobie. W rozległym wszechświecie, w którym żyjemy, wszystko jest ze sobą połączone, a każda myśl, każda emocja, którą odczuwamy, ma swoją przyczynę i cel. Tak więc dzisiaj zapraszam Cię do wyruszenia w tę podróż samopoznania i duchowości, podczas której wspólnie zbadamy prawdziwe znaczenie tego, dlaczego ta osoba tak często pojawia się w Twoich myślach. Prawda jest taka, że intensywne myślenie o kimś może mieć wiele znaczeń. Dzisiaj przedstawię Ci, co każde z tych znaczeń może reprezentować w różnych sytuacjach. Powinieneś wiedzieć, że to ciągłe myślenie może po prostu wskazywać, że ta osoba jest dla Ciebie niezwykle ważna i znacząca. Jednak może to mieć również głębsze znaczenie, które może mieć ogromny wpływ na Twoje życie i emocje. Ciągłe myślenie o kimś niekoniecznie musi być negatywne. W rzeczywistości może to być również pozytywny znak wskazujący na szczególną więź. Musisz jednak zwracać uwagę na znaki, które oferuje ci wszechświat, aby zrozumieć prawdziwe znaczenie tego, a tym samym rozszyfrować informacje, które powstają w tobie i rozprzestrzeniają się we wszechświecie. Kiedy wielokrotnie skupiasz się na jakiejś osobie, twój umysł kończy się na ciągłym i ciągłym skupianiu się na tej myśli. Możliwe, że przyłapałeś się na myśleniu o kimś kilka razy w ciągu dnia, nawet jeśli ta osoba nie jest fizycznie obok ciebie. Są to wszystkie oznaki, które pojawiają się wewnątrz ciebie i które z pewnością wpływają na twoją zdolność koncentracji, zwracając twoją uwagę na coś, co należy odkryć. Dlatego niezwykle ważne jest, aby spróbować zrozumieć znaczenie tych myśli. Pamiętaj, że istnieją pewne myśli, które z czasem mogą stać się uzależniające.
Możesz rozwijać nawyki myślowe, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, a to może prowadzić do pewnego uzależnienia od tej myśli. Ta dynamika wyjaśnia, dlaczego tak trudno jest zapomnieć o kimś, gdy już zdecydujesz się go zostawić. Co więcej, każda myśl, którą masz, generuje coś w tobie. Tworzy intensywne emocje, a nawet może wpływać na twoje ciało na poziomie biologicznym. Z tego powodu nie można ignorować tych myśli, ponieważ wywołują one w nas szereg reakcji emocjonalnych. Co więcej, wpływają one również na ogólny stan energetyczny. Jeśli nieustannie myślisz o kimś i powoduje to pewien dyskomfort lub niepewność, może to wskazywać, że jesteś nadmiernie niepewny swojej więzi z tą osobą. Relacja ta może być romantyczna lub innego rodzaju. Jeśli nadmiernie martwisz się o to, jak ta osoba zareaguje na to, co powiesz lub zrobisz, lub jeśli ciągle zastanawiasz się, co naprawdę o tobie myśli, oznacza to, że w jakiś sposób czujesz się niepewnie w stosunku do tej osoby. Jeśli ciągle myślisz o tym, jak kogoś zadowolić, może to wskazywać, że jest coś w tej osobie, co sprawia, że czujesz się niepewnie. To całkowicie normalne, że kiedy jesteśmy zakochani, często myślimy o sposobach uszczęśliwienia tej osoby i do pewnego stopnia jest to prawdą. Jeśli czujesz się bezpiecznie z tą osobą, będziesz wiedział, że nie musisz zmieniać swojej istoty ani nadmiernie kontrolować swoich słów, ponieważ ta osoba zaakceptuje cię dokładnie takim, jakim jesteś. Z drugiej strony, jeśli myślisz o tej osobie w bardziej niespokojny sposób, zastanawiając się, jak powinieneś się wobec niej zachowywać w każdej chwili, jest to wyraźna oznaka zwątpienia w siebie. Jest całkiem możliwe, że czujesz się niepewnie tylko w obecności tej osoby, ponieważ może ona wykazywać zachowania, które trafiają w twoje najbardziej wrażliwe punkty, aspekty ciebie, które wciąż wymagają pracy i rozwiązania. Dlatego też, jeśli ciągle myślisz o danej osobie, a kiedy to się dzieje, czujesz się niepewnie, bezbronnie lub nawet wstydzisz się, ważne jest, abyś zastanowił się, które z zachowań tej osoby sprawiają, że czujesz się w ten sposób i dlaczego. Pamiętaj, że miłość własna jest podstawą wszystkiego. Jeśli naprawdę nie kochasz siebie, może się to zdarzać znacznie częściej, ponieważ każdy może sprawić, że poczujesz się niepewnie. W takim przypadku, zamiast koncentrować się na źródle problemu, twój umysł może w końcu rzutować twoje uczucia na drugą osobę. Z drugiej strony, jeśli ciągle myślisz o kimś, ponieważ wierzysz, że jesteś zakochany, lub nadal masz co do tego wątpliwości, ale jesteś w pełni świadomy swoich uczuć do tej osoby, ważne jest, aby zachować czujność. To normalne, że kiedy się w kimś zakochujemy, nieustannie o nim myślimy. Może to nawet sprawić, że będziemy bardziej rozproszeni niż zwykle.
Istoty ludzkie często wpadają w pułapkę przekonania, że prawdziwe szczęście jest związane wyłącznie z obecnością konkretnej osoby w ich życiu. Przekonanie, że jeśli są sami, to będą nieszczęśliwi, jest jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniamy. Dzieje się tak, ponieważ ta idea jest konstruktem ego, które żywi się iluzjami i ograniczonym zrozumieniem tego, czym jest miłość i szczęście. Ego ma tendencję do poszukiwania szczęścia w prostszy i bardziej bezpośredni sposób, często przywiązując się do innej osoby, jakby była ona jedynym źródłem dobrego samopoczucia i radości. Ten sposób myślenia pozwala uniknąć wysiłku odkrywania i kultywowania miłości, która już istnieje w nas samych. Kiedy myślisz o osobie, w której jesteś zakochany lub którą pociągasz, początkowo może się to wydawać czymś pozytywnym, czymś, co przyspiesza bicie serca. Jednak ta fiksacja może szybko przerodzić się w coś negatywnego, zwłaszcza jeśli pokładamy w tym związku nadmierne oczekiwania. Nie chcę w żaden sposób sugerować, że powinieneś zadowolić się kimś, kto nie przynosi ci szczęścia ani satysfakcji. Wręcz przeciwnie. Ważne jest, abyś zdał sobie sprawę, że bez względu na to, jak niesamowita może wydawać się dana osoba, nikt poza tobą nie ma mocy zagwarantowania ci własnego szczęścia. Prawdziwe szczęście musi pochodzić z wewnątrz i nie może być zależne od czynników zewnętrznych, takich jak obecność innej osoby. Ego ze swej natury zawsze szuka najłatwiejszej ścieżki, tej, która wymaga najmniej wysiłku i zapewnia natychmiastową satysfakcję. Jednak szukając szczęścia w kimś innym, możesz oddalać się od prawdziwego osobistego spełnienia. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę w okresach namiętności i intensywnego związku emocjonalnego. Dokładnie oceń intensywność swoich myśli o tej osobie. Jeśli wierzysz, że tylko ona może dać ci szczęście, którego szukasz, lub że rozwiąże wszystkie twoje problemy, może to być znak, że nie znalazłeś jeszcze niezbędnej równowagi w swoim życiu. Istnieje możliwość, że ktoś inny pojawi się w twoim życiu, aby uczynić cię jeszcze szczęśliwszym, aby wesprzeć cię w twojej podróży. Ale ważne jest, abyś przede wszystkim nauczył się w pełni kochać i szanować siebie. Kochana, bardzo ważne jest, abyś uważała na tego rodzaju myśli, ponieważ mogą one przekształcić się w prawdziwą pułapkę ego. Te ograniczające przekonania mogą uniemożliwić ci poszukiwanie prawdziwego szczęścia, które w tobie drzemie. Jeśli wielokrotnie myślisz o kimś, kto cię zranił, może to być wyraźna wskazówka, że istnieją wewnętrzne problemy, które należy rozwiązać. Ten rodzaj refleksji może pojawić się, gdy ktoś zdradzi twoje zaufanie lub nie zareaguje w oczekiwany sposób.
Kiedy czujesz się rozczarowany lub oszukany przez kogoś, to całkowicie normalne, że ta osoba pozostaje w twoim umyśle przez jakiś czas, szczególnie w pierwszych chwilach po rozczarowaniu. Jednak po pewnym czasie ważne jest, aby ta osoba przestała zajmować tak dużo miejsca w twoich myślach. Chociaż jesteś istotą ludzką, która odczuwa emocje i doświadczenia, masz również wymiar duchowy, którego nie należy ignorować. Ważne jest, abyś postrzegał wszystkie sytuacje, które ci się przytrafiają w zintegrowany sposób. To, czego doświadczasz na poziomie mentalnym, ma również duchowe wyjaśnienie, które należy wziąć pod uwagę. Tak więc, gdy ktoś cię zdradza i nie możesz poradzić sobie z bólem, który ta zdrada spowodowała, twoja dusza wciąż szuka twojej uwagi. Wszystkie te negatywne uczucia gromadzą się w tobie i ważne jest, aby słuchać swojego wewnętrznego głosu, aby odkryć, że to, czego naprawdę teraz potrzebujesz, to nauczyć się wybaczać. Kochanie, zawsze pamiętaj, że akt przebaczenia nie jest prezentem, który dajesz osobie, która cię skrzywdziła. W rzeczywistości przebaczenie jest prawdziwym darem, który dajesz sobie. Kiedy wykonujesz ćwiczenie polegające na zastanowieniu się, dlaczego dana osoba zachowała się w określony sposób i udaje ci się zrozumieć, że osoba ta działała zgodnie z własnym poziomem świadomości i ewolucji duchowej, zbliżasz się do przebaczenia. Ważne jest, aby podkreślić, że nie musisz zachowywać się tak, jakby nic się nie stało. Jeśli ktoś cię skrzywdził, to absolutnie słuszne jest, abyś odczuwał ból. Nie jest jednak właściwe, abyś zbyt długo żywił gniew i nienawiść, ponieważ uczucia te mogą być szkodliwe dla twojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Kiedy więc zbyt dużo myślisz o osobie, która cię skrzywdziła, jest to zaproszenie od twojej duszy, aby zacząć myśleć o przebaczeniu. Jest to okazja do uwolnienia całej nienawiści i urazy, którą nosisz. Ścieżka przebaczenia może doprowadzić cię do uświadomienia sobie, że w rzeczywistości, gdy ktoś zachowuje się w szkodliwy sposób, dzieje się tak dlatego, że jest całkowicie odłączony od swojego wewnętrznego światła. Osoba, która powoduje cierpienie innych, w rzeczywistości bardzo cierpi wewnątrz, a ty w końcu jesteś dotknięty konsekwencjami poziomu świadomości, który nie jest wysoki. Jednak z własnego poziomu świadomości masz możliwość uwolnienia się. Przebaczenie jest zasadniczo aktem wyzwolenia. Kiedy decydujesz się wybaczyć, mówisz sobie, że nie będziesz już tracić czasu i energii na tę osobę. Uznajesz, że jesteś ponad tym wszystkim i jesteś w stanie odpuścić. W miarę uwalniania tego emocjonalnego ciężaru, myśli o tej osobie zaczną stopniowo zanikać, a ty znajdziesz się w stanie większego relaksu i spokoju.
Należy jednak pamiętać, że nadmierne myślenie o kimś nie zawsze musi być negatywne. W niektórych przypadkach możesz dużo o kimś myśleć, ponieważ naprawdę ci na nim zależy. Ta osoba może sprawić, że poczujesz się dobrze, pomóc ci połączyć się ze sobą i swoimi emocjami. To połączenie może stać się prawdziwym źródłem szczęścia. Ponadto możesz często myśleć o kimś, kto odszedł. W jakiś sposób poprzez pamięć oddajesz hołd tej osobie, która odegrała znaczącą rolę w twoim życiu. Wspominanie kogoś, kto odszedł, nie jest czymś negatywnym, wręcz przeciwnie. Jest to niezbędny sposób na poradzenie sobie z bólem po stracie i wysłanie mu miłości. Powodem, dla którego tak dużo myślisz o kimś, kogo już nie ma, a kogo głęboko kochałeś, jest to, że twoja dusza zaprasza cię do wysłania mu miłości. Miłość jest siłą, która wykracza poza przestrzeń i czas. Nie mają na nią wpływu bariery świata fizycznego. Więc kiedy często myślisz o kimś, kto odszedł i za kim tęsknisz, wiedz, że twoja dusza prowadzi cię do wysłania miłości do tej osoby z twojego obecnego miejsca. Kochanie, najważniejsze jest, abyś zdał sobie sprawę, że myślenie o kimś może być wyrazem miłości, przywiązania i uczucia. Jednak gdy ta myśl zamienia się w obsesję, może wyrządzić ci krzywdę. Dlatego ważne jest, aby pamiętać, że jesteś priorytetem w swoim życiu i że zawsze powinieneś stawiać siebie na pierwszym miejscu. W końcu, jeśli nie jesteś w porządku z samym sobą, nie będziesz w stanie być naprawdę w porządku z nikim innym. Możesz zdać sobie sprawę, że możliwe jest dobre samopoczucie nawet bez kogoś innego u boku. Ważne jest, abyś skupił swoją uwagę na tym, co naprawdę liczy się w twoim życiu i uważał na myśli, które pojawiają się na temat kogoś, kto może sprawić, że poczujesz się smutny lub przygnębiony. Twoje szczęście nie powinno być związane z czyjąś obecnością. Zwróć uwagę na reakcję swojego ciała fizycznego, gdy o kimś myślisz. Często czujesz się dobrze i zrelaksowany, gdy o kimś myślisz. Jednak jeśli istnieją nierozwiązane kwestie związane z tą osobą, może to powodować silne uczucie udręki i dyskomfortu emocjonalnego. Te negatywne myśli są dokładnie tymi, którymi musisz się zająć i zamienić w coś pozytywnego i podnoszącego na duchu. To, co naprawdę ma znaczenie, to sposób, w jaki decydujesz się radzić sobie z tą energią, która pojawia się w twoich myślach. Myślenie o kimś może być nawet sposobem na zmotywowanie cię do stania się lepszą osobą, abyś mógł nawiązać dobre relacje z tymi, którzy są ważni w twoim życiu. Są ludzie, którzy promieniują światłem i stają się prawdziwym źródłem inspiracji i motywacji do osiągania celów.
Dzisiaj jestem tutaj, aby podzielić się tą wiadomością, abyś zdał sobie sprawę, że w pewnych momentach możesz skończyć myśląc o innych ludziach, ponieważ twój umysł wraz z twoim ego unika zadania zastanowienia się nad sobą. Skierowanie myśli na innych jest stosunkowo proste, ale jeśli chodzi o zwrócenie się ku sobie, sprawy mogą wydawać się trudniejsze, a nawet skomplikowane. Często możesz wierzyć, że rozwiązanie wszystkich twoich problemów przyjdzie od kogoś innego, ale w rzeczywistości musisz nauczyć się interpretować te myśli jaśniej i uczciwiej. Jeśli zdasz sobie sprawę, że jedna osoba zajmuje zbyt dużo miejsca w twoim umyśle i skupiasz się na niej bardziej niż na sobie, twoja dusza może poczuć się udręczona, samotna, a nawet pusta. Ten stan umysłu przyciągnie twoją uwagę i zachęci cię do tego, byś zaczął myśleć więcej o sobie. Nie ma znaczenia, jakie okoliczności doprowadziły cię do myślenia o kimś innym. Kiedy ktoś inny zaczyna dominować w twoim umyśle i myślach zbyt długo, nadszedł czas, aby zdać sobie sprawę, że musisz odłożyć na bok specjalną przestrzeń dla siebie. Nadszedł czas, aby skoncentrować się na sobie, pozostawić za sobą wszystkie te niepewności, które pojawiają się, gdy myślisz o innych. Moja droga, prawdziwym powodem, dla którego tak dużo myślisz o kimś innym, jest to, że w pewnym sensie próbujesz uciec od siebie. Istnieją wewnętrzne kwestie, które wymagają twojej uwagi, problemy, z którymi musisz się zmierzyć. I wiedz, że nie jesteś sam w tym procesie. Masz wsparcie niebiańskiej armii, która zawsze będzie po twojej stronie, gotowa pomóc i poprowadzić cię przez najtrudniejsze czasy. Dziś pozwól sobie opróżnić umysł ze wszystkich myśli, które przynoszą tylko zamieszanie i udrękę. Daj sobie możliwość myślenia o sobie, kochania i szanowania siebie w sposób, na jaki naprawdę zasługujesz, ponieważ jesteś godny miłości i szacunku. Kocham cię. Podobnie jak w przypadku wszystkich channelingów, na które możesz się natknąć, ważne jest, abyś wysłuchał lub przeczytał to przesłanie więcej niż raz, abyś mógł naprawdę wchłonąć i zintegrować jego nauczanie ze swoim życiem. Dziś twój anioł mówi: kiedy będziesz gotowy nauczyć się tego, czego naprawdę pragniesz, na twojej ścieżce pojawi się twój mistrz, osoba, która pomoże ci zrozumieć to, co teraz może wydawać się niemożliwe i która poprowadzi cię na nową ścieżkę, pozwalając ci nadal rosnąć i ewoluować.
Wiadomość od Archanioła Gabriela. Jestem tutaj, aby pomóc ci żyć z tym wielkim sercem, które masz, ale uważaj, aby rozczarowania nie miały na ciebie negatywnego wpływu. Jestem tutaj, aby pomóc ci kontynuować pracę nad sobą i abyś wiedział w każdej sytuacji, aby odejść od ludzi i sytuacji, które nie są dla ciebie korzystne, nie czekając na negatywne doświadczenia, które muszą się wydarzyć. Wiadomość od Archanioła Michała. Pomogę ci żyć w pełni, kierując się miłością, tolerancją i zrozumieniem. Obfitość jest prawem, które należy do ciebie i nie powinieneś za nią cierpieć. Podobnie jak zdrowie, twoje zdrowie jest doskonałe, jeśli zachowujesz zdrowe sumienie i wierzysz w nie. Uzdrowienie jest zdrowiem Ojca, a twój naturalny stan twierdzi, że jesteś zdrowy i silny. Spotkamy się po drodze, zawsze z miłością. Podążaj za tym codziennym duchowym nauczaniem i złóż dekret o doskonałym zdrowiu. Jestem doskonałym zdrowiem Archanioła Rafaela. Moje ciało jest zdrowe, silne, energiczne i doskonałe. Dziękuję Ci, Archaniele Rafaelu, że zawsze mnie słuchasz. Dekret ten można powtarzać przez dziewięć kolejnych dni. Porozmawiajmy teraz o znakach, które przynosi Wszechświat. Anielskie sekwencje liczb na dziś to dwieście trzydzieści dwa. Moje potrzeby są więcej niż zaspokojone w obfitości i hojności. Idę ścieżką zalecaną przez anioły, zawsze słuchając mojego wewnętrznego głosu. Powiedz na głos: mam wszystko, czego potrzebuję, aby wykonać moje dekrety i podzielę się tym, czego mój anioł chce ode mnie dzisiaj. Wdzięczność jest cnotą, którą zawsze można doskonalić i zawsze jest miejsce na zwiększenie tego uczucia. Kultywując wdzięczność, otrzymasz jeszcze więcej powodów do odczuwania wdzięczności, ponieważ wdzięczność ma tendencję do rozszerzania się w twoim życiu w postaci błogosławieństw. Twój anioł stróż chce, abyś spojrzał dziś na życie przez pryzmat miłości i wdzięczności. W ten sposób zobaczysz świat z nową melodią i nowym światłem. Poczuj wdzięczność za wszystko, co cię otacza, a spłyną na ciebie same błogosławieństwa. Dziękuj za ludzi i piękno, które wypełniają twoje życie, a zobaczysz więcej piękna i niesamowitych ludzi na swojej drodze. Kiedy zmieniasz swoje skupienie uwagi, wszystko wokół ciebie również się zmienia. Musisz zdecydować się skupić swoją uwagę na niezliczonych błogosławieństwach i nie odwracać wzroku od innych aspektów, które mogą nie być tak pozytywne. Potwierdź ze mną ten boski dekret na dziś. Czuję wdzięczność za wszystko wokół mnie.
Jest to interpretacja, którą twój anioł stróż przynosi ci z Ewangelii dnia, która brzmi następująco. Teraz przygotuj swoje serce i umysł, aby szukać Pana Boga swego. Przesłanie twojego anioła na dziś brzmi: musisz pozwolić swojej intuicji prowadzić cię i zaufać swoim instynktom, ponieważ są one głosem twojej wewnętrznej mądrości. To dzień, w którym możesz pozbyć się niepewności i otworzyć się na nowe doświadczenia. Przez cały dzień bądź świadomy możliwości, które pojawiają się na twojej drodze. Mogą one być kluczem do wzrostu i transformacji, której tak pragniesz. Pamiętaj, że ważne jest, aby dbać o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Poświęć czas na zastanowienie się nad tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne i poszukaj sposobów na włączenie tego do codziennej rutyny. Twoje dobre samopoczucie powinno być priorytetem i zasługujesz na chwilę spokoju i radości. Jeśli napotkasz wyzwania lub chwilę zniechęcenia, pamiętaj, że to normalne, że tak się czujesz. Wykorzystaj tę chwilę jako okazję do ponownego połączenia się z samym sobą. Ćwicz współczucie dla siebie i nie wahaj się szukać wsparcia u przyjaciół lub bliskich. Dzielenie się swoimi zmartwieniami może zmniejszyć ciężar, który nosisz i przynieść nowe perspektywy. Twój anioł chce również, abyś pamiętał, że zmiany mogą być przerażające, ale często są konieczne dla twojego rozwoju. Kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, miej wiarę, że wszechświat działa na twoją korzyść, prowadząc cię ścieżką, która może być nawet bardziej korzystna, niż sobie wyobrażasz. Postaraj się dziś płynąć z okolicznościami, akceptując rzeczy takimi, jakie są i pozostając otwartym na wszystko, co życie ma do zaoferowania. Zaufaj, że robiąc to, poczujesz się lżejszy i bardziej połączony ze swoim prawdziwym ja. Pod koniec dnia, gdy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każdy krok, który zrobiłeś, przybliżył cię do miejsca, w którym naprawdę chcesz być. Wreszcie, nigdy nie zapominaj, że jesteś kochany i wspierany. Anioły są zawsze wokół ciebie, prowadząc cię z miłością i światłem. Idź więc naprzód z odwagą i pewnością siebie, wiedząc, że każdy dzień to nowa okazja, by zabłysnąć. Wreszcie, dzisiejszym kluczowym słowem i radą od Angeliki jest przepływ i uwolnienie się od kontroli, ponieważ jest to absolutnie niezbędne, jeśli chcesz być w stanie zrelaksować swój umysł i zostawić za sobą cały stres, który ostatnio cię przytłoczył. Twój anioł jest zawsze przy tobie, gotowy pomóc ci odkryć nowe sposoby na osiągnięcie spokoju i prawdziwego relaksu. Zdasz sobie sprawę, że znacznie więcej korzyści przyniesie ci dostosowanie się do zmian wokół ciebie i płynięcie z nimi, niż uparte opieranie się im.
Ponadto twój anioł wspomina, że jeśli czujesz się dziś trochę zdemotywowany, może to być związane z faktem, że musiałeś anulować niektóre plany, które sprawiały, że byłeś bardzo podekscytowany i pełen nadziei. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że rzeczy dzieją się we właściwym czasie i że często wszechświat spycha cię ze ścieżki, ponieważ ma dla ciebie coś znacznie lepszego. Czasami wszechświat może nas chronić w sposób, którego nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć, ale ważne jest, aby zaufać i płynąć z jego doskonałym ruchem. Nawet jeśli nie możesz go fizycznie zobaczyć, wiedz, że twój anioł zawsze troszczy się o ciebie i twoje potrzeby. Zrelaksuj się i zdaj sobie sprawę, że chociaż może to nie być dokładnie to, czego chciałeś lub oczekiwałeś, jest to naprawdę najlepsze dla ciebie w tym konkretnym momencie życia. Jeśli czujesz się trochę przygnębiony i dajesz się ponieść apatii i frustracji, spróbuj zwiększyć swoją energię, otaczając się towarzystwem przyjaciół i bliskich. Dzielenie się chwilami radości i śmiechu z tymi, których kochasz, może mieć ogromny wpływ na twój nastrój. Możesz także zdecydować się na zrobienie czegoś innego, czynności, która przynosi satysfakcję i radość, takiej jak przygotowanie specjalnej kolacji w domu, wzięcie relaksującej kąpieli lub jakiejkolwiek innej czynności, która może podnieść twoją energię i poprawić nastrój. Ponadto dzisiaj otrzymasz znak od swojego anioła za pośrednictwem obrazu, który może pojawić się na różne sposoby. Może to być coś, co zobaczysz w telewizji, na telefonie komórkowym lub nawet gdzieś, gdy jesteś poza domem. Ważne jest, abyś się zrelaksował i pamiętał, że nie musisz świadomie szukać tego znaku. Pozostań zrelaksowany, świadomy, że w każdej chwili może się pojawić. Zachowaj otwarty i otwarty umysł, abyś mógł dostrzec te boskie przesłania, gdy się pojawią. Anielskie wpływy, które działają na ciebie dzisiaj, koncentrują się szczególnie na pomocy w uwolnieniu się od nieśmiałości, która może uniemożliwiać ci pełne wyrażanie siebie. Te pozytywne energie dadzą ci dodatkową dawkę pewności siebie i rozproszą strach, który utrudniał ci wyrażanie siebie tak, jak naprawdę chcesz. W tym dniu poczujesz się całkowicie wolny od całej nieśmiałości, która ci towarzyszyła, i poczujesz się bardziej swobodnie i towarzysko w interakcjach społecznych. Zaufaj, że ta nowa postawa i postawa, którą przyjmujesz, pozwoli ci znacznie łatwiej wyrazić siebie, a co za tym idzie, osiągnąć swoje cele i uzyskać to, czego chcesz.
Anielska wskazówka dnia, która pochodzi bezpośrednio z mądrości Twojego anioła, sugeruje, abyś położył prawą rękę na sercu i powtórzył ze mną trzy razy tę potężną afirmację, która może przekształcić Twoją świadomość. Prawda odżywia całe moje istnienie. Prawda odżywia całe moje istnienie. Prawda odżywia całe moje istnienie. Pamiętaj, że Bóg jest zawsze po Twojej stronie, a anioły kierują Twoją ścieżką, pomagając Ci odnaleźć Twoje światło i cel. Na tym kończą się dzisiejsze trzy przesłania. W odpowiedzi na ostrzeżenie anioła drogi, jak zwykle zadaję Ci refleksyjne pytanie. Czy teraz rozumiesz prawdziwe powody, dla których wciąż myślisz o tej osobie? Zapraszam do pozostawienia komentarza. Przesyłam uściski światła do Twojej duszy i życzę, aby dzisiejszy dzień był pełen błogosławieństw dla Ciebie i wszystkich ludzi, których kochasz. Do zobaczenia w następnym filmie.